Krótko mówiąc, że to nie jest do końca tak, jak się nam to sprzedaje, to znaczy, że tam anglikanizm plus masoneria spowodowała, że powstała tam inna cywilizacja, która coś i tak dalej. Nie, tam najważniejszym faktem chyba, jeżeli chodzi o Żydów, jest zalegalizowanie ich pobytu na terenie Wysp Brytyjskich, do którego to doszło w roku tysiąc siedemset bodajże sześćdziesiątym pierwszym bądź sześćdziesiątym drugim, czyli tuż po zakończeniu rewolucji Cromwella, i ta legalizacja jest dzisiaj, do dzisiaj obchodzona jako święto żydowskie. Na pewno na terenie Wielkiej Brytanii i to duże święto, oni tam traktują to jako bardzo ważny moment. Prawdopodobnie orientują się dużo lepiej od Europejczyków <laughs> albo od tego, co, o czym Europejczyków poinformowano, dlatego że wkrótce potem był ten rok tysiąc siedemset osiemdziesiąty ósmy, to jest chwalebna rewolucja, czyli wypędzenie Jakuba drugiego z tronu. I to się odbyło w sposób spektakularny. To było widać, że król równocześnie Szkocji i Anglii nie ma absolutnie nic do powiedzenia w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym ósmym, ale więcej, że żadne mocarstwo europejskie, w tysiąc sześćset osiemdziesiątym ósmym, przepraszam, i że żadne mocarstwo europejskie, chociażby jak bardzo mocna wówczas na pozór Francja, Francja w czasach Ludwika czternastego nie jest w stanie zareagować na coś, co ewidentnie nie jest zgodne z francuskim interesem. Czyli, no bo co było powodem wypędzenia Jakuba drugiego, powodem i, i, i przerwania tej zabawy w, w udawanie, że tam jest jakaś monarchia i że król o czymkolwiek decyduje. Powodem było to, że jego drugą żoną była katoliczka. Krótko mówiąc, zaczęto posądzać króla o to, że za bardzo się zbliżył do katolicyzmu. Zbliżenie się do katolicyzmu oznaczało stopniowe zrywanie z bestią, czyli z tymi wszystkimi strukturami. Zresztą bardzo podobny przypadek jak w, w trzysta lat później z Kennedym. Zbliżenie się do katolicyzmu okazuje się największą zbrodnią. No ale nie dlatego, że Brytyjczycy, no dlatego, że władzę przejęli Żydzi, Żydzi katolicyzmu nie znoszą i tak dalej. Władzę przejmowali Żydzi z tego względu, że dysponowali bardzo dużymi kapitałami. Dysponowali bardzo dużymi kapitałami, dlatego że, i to jest ten czynnik drugi poza tajemnicą, ich sposób kolonizowania państw od początku był jeden, mianowicie wszystko poprzez pieniądze, czyli to, czego nie zauważały cywilizacje i to się toczyło od początku, czyli pierwsze przejęcia odbywały się w, w starożytnym Babilonie, czyli w krajach, które na pozór więziły i okupowały Izraelczyków, czy okupowały ich ziemię, więziły ich na swoim terenie i później okazywało się, że Żydzi po prostu te państwa byli w stanie przejmować. Byli w stanie je przejmować, dlatego że częścią ich filozofii poza tajemnicami były, częścią tej filozofii było stałe gromadzenie dużych kapitałów. I to jest takie gromadzenie, które nie mieści się normalnym ludziom w oczach, to znaczy nie zdziwiłbym się, gdyby się okazało, że w tej chwili to nie jest tylko, tak jak w starożytności, jeden skarbiec w miejscowości o nazwie Nehardea, w którym przechowują, to, to był skarbiec położony blisko Babilon, Babilonu, ale tego miasta Babilon, a później blisko Bagdadu, czyli po, w epoce nowo, może nie nowożytnej, ale Bagdad to jest ósmy wiek i koniec ósmego wieku, to są początki tego wielkiego Bagdadu i to leżało mniej więcej w równej Nehardea, w równej odległości. Natomiast nie zdziwiłbym się, gdyby okazało się, że pod niejednym lotniskiem typu Atlanta, nie Atlanta i tak dalej, funkcjonują skarbce z ogromnymi ilościami złota, które wcale nie należą do Stanów Zjednoczonych, czyli leżą na terenie Stanów Zjednoczonych, jest tam zgromadzona ilość więcej. Nie zdziwiłbym się, gdyby się okazało, że w Forcie Knox nie ma złota, albo nie ma złota, które należałoby do Stanów Zjednoczonych, natomiast jest złoto, ale należy do... I tutaj będzie nie wiadomo do kogo. Jak nie wiadomo do kogo, to, to wiadomo do kogo. I teraz nie zdziwiłbym się, gdyby zarówno na terenie Stanów Zjednoczonych, jak i na terenie Europy znajdowały się e, e, podobne skarbce, w tym skarbce zaginione. W związku z tym, jeżeli historia o pociągu wypełnionym złotem, pozostawionym przez Niemców w jakichś tam bunkrach w górach Sowich bodajże, Jeżeli ta historia zawiera w sobie ziarno prawdy, to tylko w ten sposób, że mógłby to być jeden z małoczapeczkowych skarbców służących im do tych celów. To znaczy, że jak już nawywołują zbyt dużo wojen i, i, i dookoła jest cała pożoga i wszyscy żądają pożyczek, wszyscy oznacza wszystkie państwa żądają pożyczek, czyli nagle może się okazać, że Stany Zjednoczone chcą kolejnych pożyczek, cała Europa chce kolejnych pożyczek i cała Azja chce kolejnych pożyczek. To niestety obawiam się, że małoczapeczkowi są na to przygotowani, czyli tyle już tego złota nagromadzili, że kolejne pociągi ze złotem zaczną wyjeżdżać. No i w tej chwili odbywają się transakcje ze złotem, a w każdym razie jest oferowane złotem, złoto, o tym wiem z innych źródeł, które jest oferowane w pociągach i są to absolutnie realne transakcje, tylko oczywiście one, te transakcje po pierwsze nie znajdą, no nie, nie, nie wychodzą na światło dzienne, ale takie ilości złota są na świecie i tego typu skarbce są na świecie, proszę mi wierzyć, i tego typu transakcje się odbywają. Znaczy, że przedmiotem sprzedaży może być na przykład kilkadziesiąt tysięcy ton złota. No i wtedy jest to ileś pociągów, można sobie szybko przeliczyć, ile to będzie pociągów ze złotem wypełnionych, każdy wagon <laughs> wypełniony równo zło, złotem. Więc y, takie transakcje się odbywają na świecie i jak opowiadam o tym, a w każdym razie tego typu oferty krążą, krążą z wiarygodnych, z wiarygodnych źródeł i, i nie będę na razie opowiadał o tych źródłach. W każdym bądź razie na razie obraz jest taki, że świat się wymieszał i te źródła to nie są wyłącznie źródła małoczapeczkowe. I stąd, stąd opowiadam o dwóch światach. Ten jeden wypełniony brudem, mającym swoje trzy główne źródła. Przypomnę, Ukraina, Unia Europejska, Izrael. Takie złodziejsko, korupcyjno, nie wiadomo jakie. I świat normalny, w którym pojawiają się transakcje, pojawiają się transakcje mega duże i w którym wyraźnie czuje się, przynajmniej z punktu widzenia biznesu zachodniego, wyraźnie czuje się pieniądze. Pieniądze czuje się w tej chwili w Azji. Nie w Stanach Zjednoczonych. Na razie jeszcze małoczapeczkowi nie ujawnili się z pieniędzmi. Na razie wydaje się, że kto jest po stronie sprzedających, małoczapeczkowi. Teraz, jeżeli po stronie małoczapy <laughs> sprzedających są mało, czyli upłynniają aktywa, to znaczy, że potrzebują, zbierają tam coś, będą próbowali gromadzić. Jeżeli po stronie sprzedających są małoczapeczkowi, jeżeli po stronie kupujących jest Azja, to raczej możemy się spodziewać, że źródło siły przesunęło się do Azji.
No i teraz, jeżeli obserwując te transakcje, oczywiście o ile ktoś ma okazję i dostęp do przyglądania się źródłom innym niż gazety prowadzone przez Jarosława Kurskiego, dlatego zacząłem opowiadanie od Jarosława Kurskiego, żeby wiedzieć, czym mogą być gazety trzeciej R P. Jeżeli ktoś ma inne źródło informacji bardziej obiektywne, no to wówczas, wówczas wie, jakie jest źródło kupowania. To jest Azja. I teraz, gdyby nie pomoc Azji, i twierdzę, że prawdziwa deklaracja, że w przypadku, gdyby Rosja wpadła w dalej idące problemy, Azja Rosji pomoże. A moim zdaniem jest to deklaracja prawdziwa. W związku z tym świat się podzielił i widzimy w tej chwili świat małoczapeczkowy, który trzęsie trzecią R P, trzęsie A B W w trzeciej R P, trzęsie wszystkimi służbami w trzeciej R P, ale poza tym trzęsie dupą przed światem, który rośnie i, i to rośnie bardzo szybko. O tyle czują się tylko pyszni i zarozumiali w innym świecie, że mają go tak spenetrowanego, że w każdej chwili są w stanie każdemu zagrozić, z Wielką Brytanią włącznie, więc wyraźnie widać, że zarówno resztki po Imperium Brytyjskim to jest wyłącznie narzędzie. Wszystkie opowiadania o Niemcach, że tam coś, jakaś niezależna polityka, można między bajki włożyć. To jest wyłącznie zawracanie głowy. To jest tako, takie samo narzędzie jak Wielka Brytania, tylko że słabsze. Więc trzęsiawa w Berlinie i w Niemczech przy podobnej aferze z Mossadem, jak w Wielkiej Brytanii, byłaby jeszcze większa. To już w ogóle nie, nie mam pojęcia, co oni. Prawdopodobnie jak myszy porażone prądem umieraliby jeden po drugim, ci pseudopolitycy niemieccy umieraliby jeden po drugim na serce. Więc o Niemczech w ogóle nie ma co mówić. O Francji to już w ogóle, bo to całkowicie spenetrowany i, i nie bardzo wiadomo, jaka przyszłość czeka Francję ze względu na to nasycenie ludnością muzułmańską, która jest całkowicie obco nastawiona do, kulturowo do kultury francuskiej, więc oni mają potężne problemy. I na tym tle widzimy wyraźnie Azję i na tym tle widzimy wyraźnie Rosję, której Azja w przypadku, kiedy Rosja wpadnie w zbyt duże problemy, pomoże. W związku z tym ten cały zapał Jarosława Kurskiego i ten cały zapał małoczapeczkowych, żeby podtrzymywać projekt Ukraina i, i żeby jeszcze bardziej rozlewać ten projekt Ukraina, czyli wojnę na kolejne obszary, w tym na trzecią R P i na nas, To się w sensie logicznym, strategicznym kupy nie trzyma i wynika wyłącznie z pychy. Nie mają już takiego złota, żeby zapanować nad światem, a w związku z tym nie mają takiego złota, żeby ostatecznie tą wojnę na Ukrainie wygrać. I teraz do tych mózgów tylko to nie dociera, bo tam obowiązuje między innymi ta doktryna Samsona, to znaczy, że jeżeli nie możemy wygrać, to wysadzimy w świat w powietrze, czyli która ma oznaczać niesłychaną determinację ze strony małoczapeczkowych. Natomiast jakby, jakby to powiedzieć, kopnięty w dupę małoczapeczkowy szybko wraca do rozumu. W związku z tym najgorsze, co można robić w, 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 w takim zderzeniu z Adamem Michnikiem, to być w stosunku do niego grzecznym i uniżonym, bo wtedy wychodzi z niego cham. Natomiast kopnięty w, dumę, w dupę każdy Jarosław Kurski, Adam Michnik natychmiast zamienia się w kulturalnego pana, który będzie zwracał uwagę na to, że nie bardzo jest kulturalne kopać wybitnego Żyda, Żyda w dupę i tak dalej. I zamieni się to w kulturalną wymianę poglądów. I, y, y, i, i tak, czy możemy... Y, y, ja wrócę może do Trumpa, bo, bo nie wiem, czy dokładnie omówiłem, bo później był ta druga wersja dotycząca Trumpa. Trump. Trump okrutny, czyli ta wersja dla Partii Demokratycznej, mianowicie Trump jako uosobienie zła, no, w to, stojąca w totalnej sprzeczności do wersji pierwszej, Trump, zbawca tego świata, który nie tylko Amerykę zbawi, ale świat zachodni zbawi i tak dalej. I te obydwie wersje są kolportowane przez Kiejkuty, czyli przez A B W i jakoś tym oficerom z A B W się to wszystko zgadza. Znaczy, że jedno można mówić, drugie można mówić i gdzieś to się trzyma kupy. Jest też wersja trzecia i byłbym najbliżej tej wersji trzeciej. To znaczy, że Trump jest, jak to większość, zdecydowana większość Polaków i Amerykanów, stosunkowo nieskomplikowanym człowiekiem. On jeszcze wyrósł w rodzinie, która, że tak powiem, jest, weszła w ten rytm klękania przed małoczapeczkowymi. To jest charakterystyczne dla tej Ameryki zamożnej, ponieważ w Stanach Zjednoczonych nikt nie mógł utrzymać majątku, kto nie wszedłby w, te, w tego typu układy i w tego typu, typu przyklęki, więc dla niego to jest coś, czego w Polsce się przynajmniej nie rozumie. Polacy tego jeszcze Może inaczej. Ci, którzy zrobili majątki, ci już to wiedzą, że trzeba tam wiedzieć, w którym momencie przyklękamy i widać było, jak szybko uczy się tego były prezydent Duda. Czyli jak, jak szybko należy wejść w pozycję kucam i klękam. To, to, to ci tutaj pseudo mądrzy, bo oni uważają, że to jest jakaś niesłychana wiedza, że jak oni wiedzą, przed kim być na klęczkach, to oni są mądrzejsi od całej reszty, czyli od nas. No to dokładnie mogę im opisać, przed kim klęczą i przed, przed kim natychmiast klękają. Natomiast to, to nie kłóci się z tym, że ci, przed którymi oni klękają, bardzo często kompletnie nic nie znaczą i bardzo, komplet, bardzo często e, nawet ich możliwości jakiekolwiek sprawcze, już tam nie chcę wymieniać tych rozmaitych takich dziwnych panów dziwnego pochodzenia, którzy mogli mieć bardzo luźny nawet kontakt z Mossadem czy z kimkolwiek, no ale ponieważ był Żydem, przyjechał, służył w armii izraelskiej, był sierżantem w armii izraelskiej. Nie pamiętam, jak ten pan się nazywał. Daniels. Ale nie Jack Daniels, tylko Jo- Johnny Daniels. I nie, John, i nie Johnny Walker, tylko <laughs> Johnny Daniels. I teraz moim zdaniem ta mieszanka dwóch rodzajów whisky jest po prostu żartem. Prawdopodobnie żartem Mossadu, czyli wymieszano dwa, dwa rodzaje whisky, prawdopodobnie ustalając dla niego pseudonim operacyjny.
Ale z kim jest teraz w związku ten pan?
No właśnie, z kim?
Z panią Martą Kaczyńską, można sobie sprawdzić.
Aha, no to, no to to mniej więcej pokazuje poziom y, tych pseudoelit, y, pseudoelit trzeciej R P, czyli wymieszane dwa gatunki whisky y, weszły do rodziny, y, weszły do rodziny Kaczyńskich, prawdopodobnie z legendą podaną im przez małoczapeczkowych, którzy świetnie się przy tym bawili, że jest to bardzo ważny funkcjonariusz <laughs> Mossadu <laughs> i nie należy się tym sierżantem, tym, że był sierżantem, za bardzo przejmować. Ale to pokazuje poziom ogłupienia, do którego dochodziły, do którego doszły służby trzeciej R P. Niestety ten poziom ogłupienia trzeba będzie dokładnie omówić przy omawianiu sytuacji polskiej, bo on bardzo silnie wpływa na całą sytuację, a poziom ogłupienia jest związany z poziom, poziomem ich korupcji, to znaczy zostali tak głęboko skorumpowani, że starają się nie myśleć już własną głową, tylko wykonywać polecenia, no bo po prostu dzięki temu żyją luksusowo. No i na tym polega cały, cały ten deal. Sprzedaje się własny kraj, rozgrabia się ten własny kraj, ale ponieważ mają zaoferowane luksusowe życie i luksusowe samochody pseudosłużbowe, no to lepsze jest, tak jak mówiła jakaś dziewczyna w Trójmieście, wolę płakać w Mercedesie niż w maluchu.
<laughs> To to jest mniej więcej ten rodzaj inteligencji. <laughs> No i, ale to pamiętam, że ona to mówiła w latach dziewięćdziesiątych, jak ktoś ją pytał, jak ty z nim wytrzymujesz w tym Mercedesie, tam chodziło o jakiegoś gangstera. To ona powiedziała, wolę, wolę płakać w Mercedesie <laughs> niż w maluchu. No i teraz Trump jest według tej trzeciej wersji człowiekiem pogubionym, samotnym, wychowanym na stereotypach, czyli na tym, gdzie należy klęczeć i gdzie należy miauczeć, a gdzie należy okazywać siłę i tak dalej. I to widać w tym, co on robi. Znaczy bardzo często posługuje się stereotypami, próbuje na przykład nakrzyczeć na Słowian i on nie wie, że tutaj to bardzo źle się sprzedaje. Tutaj się tak nie krzyczy, dlatego że Słowianie są, to dotyczy i Polaków, i Rosjan, i wszelkich innych Słowian. Polacy, Słowianie są grzeczni do czasu. Czyli są grzeczni, dadzą się okraść i tak dalej, są dobroduszni i dadzą się okłamać i dadzą sobie wcisnąć dziecko w brzuch, co działo się w czasie trzeciej R P przez no, trzydzieści sześć lat już. Czyli to kłamanie o, o, i tak dalej. No i Polacy w te wszystkie bzdury wierzyli, ale wierzyli do czasu. Natomiast zbliża się moment, w którym Polacy przestaną Jarosławowi Kurskiemu, Adamowi Michnikowi, Sewerynowi Blumsteinowi i innym tam pacanom wierzyć i zauważą mniej więcej, co to jest za towarzystwo. I w momencie, w którym Polacy dostrzegą prawdziwe oblicze tych, tych gości, no to wówczas ziemia zadrży. Dlatego, że my w przeciwieństwie do Donalda Trumpa poważnie traktujemy to, co mówimy. To znaczy, tam jest oberwiesz, ale on to traktuje jako negocjacje. A, ja, a, a, a u nas to jest dostaniesz w pierdol i wtedy jest to zapewnienie, że jeżeli coś tam, to na pewno dostaniesz. <laughs> To, to, to nie jest forma negocjacji, to nie jest forma negocjacji. I teraz to, że my w ten sposób nie negocjujemy, że po prostu inaczej negocjujemy i że wpierdol oznacza wpierdol. I teraz i dokładnie według tego rytmu zadziałali powstańcy warszawscy, którzy nie zważając na rachunek sił kompletnie i niczego nie, kalkula- nie kalkulując, po prostu w pewnym momencie mieli ochotę tym ci, który, którzy ich ciemiężyli przez ileś tam lat, pięć, sześć prawie, pięć. I pięcioletnia opresja i jeszcze końcówka związana z tym, że jeszcze im się grozi, wydaje polecenia jak niewolnikom i tak dalej, było w pewnym momencie dość. I, i, i to dość było trudne do zatrzymania. Znaczy, byłoby trudne do zatrzymania, gdyby dowództwo A K Nie wydało rozkazu o powstaniu, prawdopodobnie powstanie by wybuchło spontanicznie, czyli doszłoby po prostu do, do rozmaitych aktów, które było trudno zatrzymać. Czyli niestety wśród Słowian to nie jest forma negocjacji. Jest, jest taki Donald Trump z tą trzecią wersją, że jest pogubiony. Według pewnych wróżb on już niedługo będzie dramatycznie pogubiony, dramatycznie samotny i dramatycznie niewiedzący się wokół, co się wokół niego dzieje. Ale trudno zrozumieć za bardzo, o co mu chodzi, dlatego że z jednej strony płyną sygnały, że on próbuje oczyszczać politykę wewnętrzną w Stanach Zjednoczonych, z drugiej strony udaje trzęsącego się na czterech łapkach Pekińczyka przed jakimiś tam małoczapeczkowymi. Z trzeciej strony jest ta obrzydliwa scena przed dwiema izbami Kongresu Stanów Zjednoczonych, których oni pięćdziesiąt siedem razy wstają i klaszczą i, i te oklaski nie mają końca przed facetem posądzanym i oskarżanym o zbrodnie. Więc suma tych obrazków po prostu się nie klei, ale nie klei się wyłącznie z jednego powodu. Dopóki Donald Trump nie zrozumie, jaką rolę w tym odgrywają małoczapeczkowi i że jego klękanie przed małoczapeczkowymi to jest i przed Mossadem, to jest klękanie przed tymi, którzy zorganizowali zamach jedenastego września i przeprowadzili go, go w dużym stopniu rękoma amerykańskimi. I to powoduje, że Amerykanie, w Amery- Amerykanie mają wiatr w głowach, no bo to wszystko się kupy nie klei. Być może to też utrwala, poza nieprawdopodobną dezinformacją, utrwala też głębokie podziały w Stanach Zjednoczonych, dlatego że nagle demokraci uzyskali po tej fatalnej prezydenturze Bidena, uzyskali potwierdzenie trafności swojego wyboru, no bo Trump płaszczy się i klęka przed małoczapeczkowymi. Więc z kolei nagle widać ten Izrael, który, no, no, który robi jak najgorsze wrażenie. Widać go, że stoi po stronie Trumpa i po stronie republikanów. I tu jakaś niesamowita sztama, więc co mamy zrozumieć, że przed, przed bestią obroni nas jedno z najważniejszych ramion bestii, czyli <laughs> państwo Izrael. To się po prostu w kupy nie trzyma. I teraz na pytanie, czy Donald Trump jest aż tak prymitywny umysłowo, żeby tego nie ogarniać, czy faktycznie gra w te swoje siedemnaście D i, i, i w ramach tej naszego świata trójwymiarowego on po prostu popełnia błąd za błędem i głupotę za głupotą, która powoduje, że on jest kompletnie nieczytelny. Ale ta nieczytelność staje się też jego potworną słabością. W związku z tym mamy Słabe w sensie politycznym Stany Zjednoczone, niesłychanie mocne w sensie militarnym Stany Zjednoczone, równocześnie Stany Zjednoczone trzymane łapami Mossadu i trzymane łapami rozmaitych lobby małoczapeczkowych i firmę Palantir trzymaną przez bestię, <laughs> czyli przez tą strukturę nadzorującą globalizm, która popycha to wszystko w maksymalnym tempie, i Europę Zachodnią, która popada w kompletny chaos, i trzecią R P, która popada w jeszcze większy chaos. No i na tym tle nie dziwię się tym, którzy opowiadają o cudownej, wspaniałej Azji, w której jest pełny spokój, normalny rozwój i normalne życie, bo faktycznie tak jest. Natomiast tutaj musimy pamiętać o tym, Chińczycy za nas niepodległości nie wywalczą. Chińczycy w ogóle nie będą się przejmować, czy istnieje takie państwo jak Polska, czy nie istnieje takie państwo jak Polska. W związku z tym, jeżeli chcemy zapomnieć o Polsce, o polskości i w ogóle o porządku na świecie, czy znaczy takim bezpiecznym świecie i jakimś zrównoważonym świecie, wówczas możemy uciec do Chin, ale co nas w tych Chinach jeszcze spotka i co nas w innych państwach jeszcze spotka, jako przybyszy z obcej kultury, z obcego kontynentu, którzy próbują tam znaleźć swoje szczęście, to tego jeszcze nie wiemy i lepiej, żebyśmy nie próbowali. Za chwilę będę opowiadał, na czym polega nasza dzisiejsza ogromna szansa w związku z tą sytuacją, którą przedstawiłem. Dziękuję bardzo.